Jesteśmy w trakcie realizacji praktycznie dwóch inwestycji. Modernizacja Placu Jedności Słowiańskiej w ramach rewitalizacji naszego całego śródmieścia i z drugiej strony również właśnie linii tramwajowej, która miałaby mieć tutaj swoją stację końcową. Część prac została wykonana już w latach 2010-2011, począwszy tutaj od ulicy Pieniężnego, od strony poczty. Ten skwer bardzo ładnie wygląda. Natomiast doszliśmy do Wysokiej Bramy i tutaj jesteśmy zobowiązani, tak jak i wcześniej, wykonać stosowne prace archeologiczne. Te prace były wykonywane w ubiegłym roku, są kontynuowane w tym roku.
Znaleźliśmy fundamenty i to są fundamenty z drugiej połowy XIV wieku, czyli wtedy, kiedy było całe założenie mury obrony w Olsztynie były budowane. Przed Wysoką Bramą udało nam się odsłonić szyję bramną, czyli fundamenty prostopadłe do bramy, które pierwotnie były bocznym obwarowaniem wejścia bramnego. I na przedłużeniu tej szyi bramnej udało się znaleźć jakąś konstrukcję, którą domniemamy w tej chwili, że może to być albo druga brama, bądź coś obronnego, może barbakan nawet.
Okazało się wczoraj, że zostały dokonane nowe odkrycia, że są tam pod ziemią zabytki, o których wcześniej nie do końca wiedzieliśmy. W związku z tym te prace archeologiczne muszą być zakończone.
Odkryliśmy cały zbiór ceramiki, począwszy od lokacji miasta, czyli od XIV wieku aż do współczesnej. Mamy zbiór duży zabytków wydzielonych, w tym około 40 monet. Najstarsze monety pochodzą z okresu Zakonu Krzyżackiego. To jest kwartnik krzyżacki i szeląg krzyżacki, prawdopodobnie druga połowa XIV wieku.
Prace archeologiczne powinny do końca października być zakończone. Następnie musimy, mając pełną dokumentację, uzgodnić z konserwatorem zabytków, w jaki sposób dalej chcielibyśmy chronić te zabytki, być może uwidocznić, ale przede wszystkim na pewno będziemy rozmawiać z mieszkańcami, co oni na ten temat sądzą, czego oni by oczekiwali. Oczywiście te badania musimy przedłożyć dla Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, przygotować stosowny projekt, uzyskać zatwierdzenie tego projektu. To wszystko jest przed nami, bo tak jak powiedziałem, no nie wiadomo jeszcze, jak zabytki będziemy chcieli uwidocznić, a wobec tego projekty, które dzisiaj posiadamy, być może będą zmieniane.